Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc. Z łaską głoszenia i słuchania, zrozumienia i daj nam tą łaskę, byśmy podnieśli głowy, byśmy nabrali ducha, byśmy stanęli do walki z ufnością i nadzieją w Bożą opiekę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ten tydzień, którym kończymy seminarium nasze, seminarium Odnowy Wiary, jest zatytułowany Nabierzcie ducha i podnieście głowy. Jakże aktualne to jest w naszych czasach. Chrystus przestrzega w tym słowie z Ewangelii Łukasza, dwudziesty pierwszy rozdział, żeby was nie zwiedziono. Podnieście głowy i nabierzcie ducha, niezależnie co się dzieje. Nie trwóżcie się, mówi Chrystus dziś, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. Ten temat będziemy rozważać każdego dnia. Nie trwóżcie się, czyli zachowaj pokój serca. Należysz do Jezusa? Poświęciłeś życie Matce Bożej? Nie trwóżcie się. Gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach, nie trwóżcie się. Powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Podniosą na was ręce, będą was prześladować. To się dokonuje, ale właśnie te sytuacje, mówi Pan, będą dla was okazją do składania świadectwa. Nie martwcie się, co będziecie mówić. Nie postanawiajcie swojej obrony. Ja dam wam wymowę, mądrość, ja dam wam światło, ja dam wam Ducha Bożego, dam wam siłę. I ta konfrontacja dokonuje się. I już papież Jan Paweł drugi jeszcze jako kardynał, to był siedemdziesiąty czwarty rok, zdaje się, mówił: jesteśmy świadkami największej w dziejach ludzkości konfrontacji między Ewangelią a antyewangelią, Kościołem a antykościołem. I to się dokonuje i tego jesteśmy świadkami, ale niezależnie co nas spotyka i co jeszcze spotka, pokój serca. Pokój serca. Chrystus zapowiadał tą próbę, ucisk, że nawet w jednej rodzinie, mówił wprost, w jednej rodzice, rodzice, bracia, krewni, przyjaciele, niektórych o śmierć przyprawią. Ale obietnica Bożej opieki jest w tym słowie dziś tak mocno dla nas przedstawiona: włos z głowy wam nie zginie.
Co my mamy robić? Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Więc trwać. Mimo wszystko i jeszcze tym bardziej silno i mocno trwać w modlitwie, we wspólnocie, w drodze wiary. Chrystus zapowiadał, będzie wielki ucisk. Przyjdzie wielki ucisk na ziemię. Ludzie mdleć będą ze strachu, zapowiadał Pan. A co wtedy zrobić mają uczniowie? Jezusa wskazuje program: nabierzcie ducha i podnieście głowy, mówił Chrystus. Nie martw się tym, co jest na zewnątrz ciebie. Nie rozpraszaj się. Ty patrz na Jezusa. Kościół zawsze uczył zasady widzieć, oceniać i działać. Duch Święty wskaże, co robić, jak zadziałać, ale najważniejsza jest postawa serca teraz. Nabieraj ducha w modlitwie, by stawać. Nabieraj ducha, pilnując swojego serca, by było silne i mocne. Tekst grecki w tym miejscu mówi, gdy słowo wskazuje nabierać ducha, odegnijcie się, bo jesteście zgarbieni. Odegnijcie się, wyprostujcie się, bo jesteście przygnębieni. Może lękiem, może strachem, może niepewnością. Odegnijcie się, mówi Słowo Boże, wyprostujcie się przed obliczem Pana. Jesteście uczniami Jezusa, jesteście dziećmi Bożymi. Pokrzepcie wasze ręce w obecności Bożej, wyprostujcie wasze kolana, należycie do Jezusa Chrystusa. On daje siłę zmęczonemu, On pomnaża siły omdlałego. Jak mówi prorok Izajasz, i ci, co zaufali Bogu, odzyskują siły. W Bogu odzyskujemy siły. To On jest naszą mocą. Więc módlmy się, czuwajmy z nadzieją, nie bójmy się. Bóg jest z tobą. To jest ta postawa serca, do której dzisiaj Pan zaprasza. Podnieście głowy, przygnębieni, smutny, lękający się. Podnieście głowy, mówi Chrystus. Nabierzcie ducha w codziennej modlitwie, pompuj w siebie Bożą moc, Boże światło, Bożego Ducha. To jest nasza postawa, do której Chrystus nas dzisiaj przecież zachęca, byśmy jako Jego dzieci stanęli w autorytecie, w godności dzieci Bożych bez lęku. I Pan nas posyła.
Posyła, daje ci autorytet. Przypomnij sobie o tym, że On daje ci moc od chrztu, od bierzmowania. On daje ci siłę. Czasem może czujesz się słaby. To dobrze. To bardzo dobrze. A wtedy wiesz, że to z Boga jest ta moc, a nie z nas. Ilekroć nie domagam, mówi święty Paweł, tylekroć jestem mocny. Moc bowiem w słabości się doskonali. Mówi często święty Paweł o swojej słabości, a jednocześnie o mocy Bożej wprost, by z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. On ci daje moc w twoim kruchym, słabym ciele, w twojej niemocy, w twoim zmęczeniu. To jest moc wiary, to jest moc Ducha Świętego, aby iść w ten właśnie świat, iść. On nas posyła. Idźcie, mówi. Idźcie do owiec, które poginęły, idźcie i głoście. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Idźcie w ten świat, nie bójcie się go. Chrystus mówi, nie bójcie się. On posyła każdego z nas. Po to wyposaża cię mocą. Po co ci, po to ci to wszystko dał w twoim życiu, właśnie po to, by iść. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. By dawać, by głosić, by się dzielić, by nie myśleć to wszystko tylko dla mnie. Nie. To dla każdego, kogo spotkasz. Masz się tym dzielić. A Duch Święty będzie cię prowadzić w twoim głoszeniu słowa. Będzie wam bowiem podane, co macie mówić, bo Duch Święty będzie mówił przez was. W tych trudnych czasach prześladowań, zmagania, walki, kiedy okazuje się, jacy są ludzie, i nawet Chrystus zapowiada, będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mojego imienia, ale mamy trwać do końca. A Bóg da ci siłę. Co ty masz zrobić? Napełniaj swoje serce Bożą mocą, Bożą miłością, Bożym Słowem, a potem, kiedy przyjdzie potrzeba, stanie się. Z obfitości serca powiedzą twoje usta. Ale najpierw to ma być w sercu. Najpierw w sercu przyjmuj. Najpierw serce napełniaj tym słowem w codziennej modlitwie swojej. A gdy przyjdzie czas próby, ucisku, konfrontacja, prześladowanie, wtedy się to stanie. Z obfitości serca powiedzą usta. Amen.
Będziecie rozważać te teksty w tym tygodniu o posłaniu, o autorytecie, o mocy, o odwadze, o sile, by iść w ten świat bez lęku. Chrystus mówi wielokrotnie, nie bójcie się. Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Nie bójcie się. Nawet jeden wróbel nie spada na ziemię bez woli Ojca, o ile bardziej wy, którzy jesteście w rękach Boga. U was, mówi Pan, wszystkie włosy na głowie są nawet policzone. Więc czego się martwisz o jutro? Nie martw się o jutro. Jutrzejszy dzień sam o siebie się będzie martwić. Ty staraj się najpierw o Królestwo Boże, o twoje zjednoczenie z Jezusem, przylgnięcie do Pana, o zażyłość na co dzień z Nim, a wszystko inne będzie ci dodane. W takim właśnie nastawieniu przeżywaj te dni. Podnieś głowę i nabieraj ducha, nie bojąc się, nie martwiąc się. W tej postawie takiego apostolstwa, godności, autorytetu przyznawaj się do Jezusa Chrystusa. Ja się cieszę, jak widzę na Facebooku, że udostępniacie, że nakładki te nakładacie, że się nie boicie dać świadectwo, że jesteście za życiem, że dajecie świadectwo o Ewangelii Jezusa. To jest przykład właśnie wiary. Chrystus mówi wprost: do każdego, kto się przyzna do mnie, przyznam się i ja. I odwrotnie. Do każdego, kto się zaprze mnie, zaprę się i ja przed moim Ojcem. A zatem co? Konieczność. Konieczność bezwzględna przyznawania się do Jezusa. Jak mówi Boże Słowo Rzymian jeden szesnaście, nie wstydź się. Nie wstydź się świadectwa Pana. Nie wstydź się Chrystusa. Nie wstydź się Kościoła. Ewangelia jest bowiem mocą Bożą dla każdego wierzącego. Rzymian jeden szesnaście. Nie bój się odrzucenia, nie bój się wyśmiania, nie bój się prześladowania. Jeśli to wszystko przyjdzie na ciebie, to będziesz radować się w Panu, bo wtedy co? Okaże się, że jesteś uczniem Jezusa. Wtedy będziesz mógł się radować i cieszyć, jak mówi Jezus na koniec błogosławieństw. Cieszcie się wtedy i radujcie.
Zostaliście wyróżnieni, wyróżnieni prześladowaniem, mówi Pan. I każdego, kogo spotkają prześladowania, spotka wielka nagroda w niebie, mówi Chrystus. Tak więc z ufnością i odwagą wtedy się nie smuć, że ktoś cię nawyzywał, odrzucił, wyśmiał, sponiewierał. O, dzięki ci, Panie, powiesz ze świętym Pawłem, który mówi do Tymoteusza, każdego, kto chce żyć pobożnie z Bogiem, spotkają prześladowania. Tego możemy być pewni. Alleluja! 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 Możemy być tego pewni. Nie bój się więc takich sytuacji. Jesteś dzieckiem Bożym. Jesteś uczniem Jezusa. Więc w górę serca mówi Chrystus do nas w Ewangelii Jana, rozdział szesnasty. Będziecie w nienawiści u wszystkich, ale odwagi. Jam zwyciężył świat. Mówię to wam, powiedział Jezus, abyście pokój we mnie mieli. Pokój serca. To jest to, czego świat nigdy nie da. Pokój Jezusa w głębi twojego serca. On powiedział właśnie, pokój daję wam. To wam powiedziałem, byście pokój we mnie mieli. Pokój Jezusa. W tym stanie ucisku, próby czy prześladowania i odwaga. Pan mówi, odwagi, jam zwyciężył świat. A ty idziesz za Jezusem, więc się nie bój niczego. Święty Jan mówi w swoim liście, tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest wasza wiara. To tak zwyciężać masz. Przez wiarę, którą zachowasz, utrzymasz i rozwiniesz w głębi swego serca. Więc w czasach próby, w czasach walki i zmagania, tym bardziej nabierz ducha i podnieś głowę do Pana w modlitwie, by cię napełniał, by ci dał siłę, byś zawsze pamiętał, że Jemu jest dana wszelka władza w niebie i na ziemi. I On obiecał, jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Przez wszystkie, znaczy przez wszystkie, znaczy przez dobre, znaczy przez złe, przez te średnie, przez te, gdy cię cały dzień boli głowa, już nie możesz wytrzymać. Jest wtedy z tobą. Jestem z wami. I dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Więc uczeń Jezusa swą nadzieję pokłada w Panu i w tej obietnicy nieustannej Jego obecności. Na co dzień ją przeżywaj.
Odkrywaj, pogłębiaj, by chodzić w obecności Pana. Jak mówi Słowo Dzieje siedemnaście, w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Jesteś w Bogu, jesteś z Nim. On ma być Twoim prawdziwym powietrzem. Powietrzem, którym oddychasz. Jak Jezus mówi do Alicji, oddychaj mną. Oddychaj mną. Oddychaj Duchem Bożym. Nabieraj ducha i podnieś głowę, nie bojąc się. Chrystus daje ci moc. Chrystus daje ci autorytet, daje ci siłę. Jak obiecał, otrzymacie Jego moc, aby świadczyć. Trzeba prosić o tą moc. Trzeba prosić o moc. U świętego Pawła to greckie dynamis. Dynamit ma być w tobie jako uczeń Jezusa, a nie taki, o przepraszam, że żyję. Wszystko mnie wiecznie boli, ciągłe narzekanie, lamentowanie. Święty Paweł mówi, by z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Dynamis, moc do Bożego Ducha. Amen. W tobie ma być ta moc. Od chrztu, od bierzmowania, a ty przez modlitwę tylko rozpalaj ten ogień w swoim sercu, by iść i dawać świadectwo i głosić Chrystusa, bo walka trwa. Jest walka. Nie toczymy walki przeciw krwi, przeciw ciału. Mówi święty Paweł, będziecie kończyć ten tydzień tym tekstem o Bożej zbroi, ale toczymy walkę z mocami ciemności. Całe życie jest walką, uczy Księga Hioba i jesteśmy do tej walki powołani, do walki duchowej. Tak, diabeł jak lew ryczący krąży, krąży, szukając kogo pożreć, ale przeciwstawiaj się jemu wiarą, modlitwą, ufnością, a mówi Boże Słowo, odejdzie od ciebie i zwyciężysz. Odejdzie od ciebie, więc bierz udział, mówi Boże Słowo, w trudach, w przeciwnościach. Bierz udział, drugi Tymoteusza dwa trzy, jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Bierz udział w trudach i przeciwnościach. Nabieraj mocy w Panu. Nabieraj Bożego Ducha. Nakładaj Bożą zbroję, tą zbroję duchową, by się ostać, przeciwstawić i zwyciężyć wszystko. To jest nasze powołanie, nasza droga, na którą Chrystus nas zaprasza. A zatem kończę Jednym zdaniem z listu do Filipian cztery jeden. Stójcie mocno w Panu. Powtórzymy. Stójcie mocno w Panu. Jeszcze raz. Stójcie mocno w Panu. Amen. Czyli nie będziemy leżeć, pochylać się, zwieszać głowie jak sitowie, ale mamy stać jak ten dobry żołnierz Jezusa Chrystusa na warcie. Daj nam to, Matko Boża, która pod krzyżem stałaś. Ona nas tego uczy. Stabat Mater Dolorosa, bolesna, stała pod krzyżem i nie drgnęła nawet. Rozumiecie? Maryjo, bolesna, widzisz, stojąca pod krzyżem, daj nam taką postawę wiary, by stać mocno w Panu. Amen.